Dzień dobry, nazywam się Artur Walecki, jestem dyrektorem handlowym w firmie Koenig Bauer. Wiem, czego klienci potrzebują od znakowania: pewności, stabilności i dobrego nadruku. Dlatego przedstawiam Państwu drukarkę alphaJET mondo. Mondo nie zna słowa przestój. Działa nawet w najtrudniejszych warunkach. Drukarka jest w ochronie I P sześćdziesiąt pięć, to nawet więcej niż wymaga standardowa produkcja. Zbudowana jest ze stali nierdzewnej, dzięki temu łatwo utrzymać ją w czystości. Solidna, konkretna, przemysłowa budowa drukarki. Duży, dotykowy ekran. Zobacz, jak jest łatwy w obsłudze. Zawsze czytelne nadruki, zawsze estetyczne. trzydzieści dwie krople powodują, że możesz drukować co chcesz, nie tylko linie tekstu, ale również kody wszelkiego rodzaju, kod kreskowy, kod data matrix, a także grafiki. Intuicyjnie wybierasz ikonkę, która temu służy i już możesz dokonywać zmian. Mondo mówi w wielu językach. Gdy masz operatora z innego kraju, daj mu możliwość łatwej obsługi. Instalacja drukarki Mondo na linii produkcyjnej jest bardzo prosta. Dzięki małej konstrukcji głowicy, którą możemy ustawić w każdej pozycji, oraz wielu portom komunikacyjnym, żadna linia produkcyjna nie jest dla niej straszna. Podłączysz do wszystkiego. Dostarczamy jakość, spokój i wsparcie na lata. Dlatego ta drukarka to wybór tych, którzy myślą przyszłościowo.